Słuchajcie, wstałem dzisiaj z łóżka i taka mnie naszła myśl, co by zrobić w ten piękny dzień, i pomyślałem, że w końcu upiekę chleb. Teraz mamy szybkie tempo życia, wyścig szczurów i tak dalej. Nikt nie ma czasu na takie rzeczy jak pieczenie chleba. Wszyscy jedzą tylko fast foody i tak dalej. Ja wam upiekę super szybki gamingowy chleb. Dostałem takie coś od pana kolegi Dawida. To jest taka mieszanka pod tytułem Mieszanka chlebowa do wypieku chleba. Miałem w ogóle ten chleb pierwotnie upiec w takiej batmanowej formie i powiedzieć, że wow, patrzcie, upiekłem batmanowy chleb, no ale byłby trochę za mały i w sumie nawet bym nie wiedział, co z nim zrobić. No ale to w sumie by wyszło chyba, nie wiem, na jedną taką dużą klapsznitę, także dajmy sobie z tym spokój. To jest tak proste, że nawet człowiek, który nigdy w życiu nie miał doświadczenia z pieczeniem chleba, w tym momencie mam tu na myśli na przykład ja, da sobie radę. Rozpuszczamy 10 gram drożdży tradycyjnych albo 3-4 drożdży instant. Ja akurat mam tradycyjne. Ten pandemiczny pierdolec trochę już zelżał, także drożdże dostaniecie raczej bez problemu. Te 10 gram drożdży rozpuszczamy w 300 ml ciepłej wody. Tutaj jest podane, że powinna mieć około 26 stopni, ale myślę, że jak będzie miała 27 albo 25, to też się nic złego nie stanie. To mieszamy z zawartością tej torebki. Tutaj tej masy mamy pół kilo. Zostawiamy ciasto na pół godziny, żeby one trochę podrosło. Potem już formujemy sobie kształt tego naszego chleba marzeń. Nie wiem, czy chcemy go na przykład w kształcie, nie wiem, Gwiazdy Śmierci. Przekładamy do formy, w której mamy to piec i to jeszcze tutaj jest podane plus minus 60 minut w ciepłym miejscu ma sobie jeszcze wyrosnąć. Pryskujemy z wierzchu wodą, wstawiamy do piekarnika na 220-230 stopni. W takiej dużej temperaturze pieczemy 5 minut, a potem tą temperaturę skręcamy do 180 i 190 i dalej pieczemy jeszcze około pół godziny. Oczywiście wiecie, że stopień, że tak powiem, stopień i sposób nagrzewania się piekarników jest różny zależnie od piekarnika, także po prostu musicie patrzeć i śledzić, co tam się dzieje. Jeżeli ja sobie dam radę, to wy sobie też na pewno dacie radę. No to robimy. To jest gamingowy chleb dla dynamicznych ludzi, którzy, obstawiam, nie mają w domu nawet kuchni, także żeby było autentycznie, robimy wszystko przy kąpie. Są drożdże babuni tradycyjne. Woda jeszcze troszkę musi przestygnąć. Drożdże na szczęście są gamingowe. Mamy podziałkę co 25. My potrzebujemy jedynie 10, także bierzemy taką połówkę z ćwiartki. Połówkę z ćwiartki. Mam nadzieję, nadążacie jeszcze za tymi skomplikowanymi terminami. Drożdże tak fajnie śmierdzą, tak drożdżowo. To sobie kruszę do szklanki. To szybciej się rozpuści. Przelewam sobie do zielonej Nvidiowej miski. Wy możecie mieć obojętnie jaką, byle nie czerwoną. I teraz wsypujemy nasz miks chlebowy. I teraz kluczowa sprawa. Jest tam podane wyrabiać 20 minut. I serio 20 minut trzeba to wyrabiać.
No, łapy bolą solidnie, ale po 20 minutach mamy coś takiego. I to zostawiamy tu, przykrywamy na 30 minut i wrócimy do tego już wnet. Minęło pół godziny, a nawet, o, 45 minut. Jak widzicie, ładnie to już urosło. Teraz biorę sobie naczynie, w którym to będę piekł. Wy możecie to w blaszce, nie wiem, no w czymkolwiek, znaczy w czymkolwiek, w czym się da piec. Trochę je wysmaruję. Teraz sobie mniej więcej z tego już ukulamy jakiś kształt. O, powiedzmy, że taka dzidzia. To odkładamy tutaj. Zamykam to w ciepłe, ciemne miejsce i to jeszcze godzina, a może nawet więcej, niech sobie rośnie. No, słuchajcie, elegancko. Spryskujemy lekko wodą. Nie wiem, czy wiecie, ale na przykład starożytni Rzymianie jedli chleb z kminkiem. Także ja go sobie posypię kminkiem. 5 minut na 230 stopni i potem jeszcze na pół godziny zmniejszamy na 190. Drodzy Państwo, chleb gamingowy skończony. Miał się piec pół godziny, piekł się 45 minut. Ja oczywiście popełniłem laickie błędy, takie na przykład, że nie ponacinałem go, ale muszę powiedzieć, że i tak wyszedł bardzo ładny. To w zasadzie taki chlebuś mały. Pachnie pięknie, ale stygnął no dosłownie półtorej godziny. Teraz najważniejsze. O kurwa. O. Do tego wkracza islandzkie oryginalne masło. Testy defaultowej wersji, wiadomo, chleb z masłem smakuje najlepiej. Jest dobry. Powiem wam, wyszło bardzo ładnie. Jestem z siebie dumny. Następny chleb na pewno już będzie, może nawet się pokuszę o zrobienie zakwasu, ale dla zagonionych ludzi, którzy nie mają ani czasu, ani umiejętności, taki chleb z takiej mieszanki jak najbardziej wyszedł super. Także polecam, dziękuję za uwagę. O cholera. Łapka w górę, a ja idę sprzątać biurko. Trzymcie się.